Cześć, mam na imię Sabina i jestem studentką trzeciego roku fizjoterapii. Znajdujemy się przed murami Akademii Wychowania Fizycznego, a ja Wam trochę opowiem o własnym kierunku. Fizjoterapia są to pięcioletnie jednolite studia magisterskie kończące się obroną pracy magisterskiej. Następnie możemy przystąpić do państwowego egzaminu fizjoterapeutycznego, po którym możemy uzyskać tytuł e, i prawo do wykonywania zawodu. E, możemy także zacząć studia na e, trzecim stopniu i są to studia doktoranckie. Przy rekrutacji nie mamy żadnych testów sprawnościowych, a liczy się tylko jeden z pięciu wybranych przedmiotów, takich jak matematyka podstawowa, matematyka rozszerzona, biologia, chemia czy fizyka. Podczas studiowania nauczysz się, jak pracować z pacjentem, dobierać dla niego odpowiednie środki terapeutyczne oraz je wykonywać. A jednymi z zajęć będzie nauka masażu, kinezyterapii czy zabiegów z medycyny fizykalnej. Nasi absolwenci bardzo często włączają się w pracę badawczą lub sami nią kierują. Od drugiego roku po każdym semestrze odbywamy praktyki studenckie w różnych miejscach, takich jak szpitale czy zakłady terapeutyczne. Możemy miejsca wybierać na własną rękę lub tam, gdzie uczelnia ma podpisaną umowę. Takie praktyki dają nam możliwość indywidualnej pracy z pacjentem, dzięki czemu możemy zdobyć doświadczenie oraz wiedzę, którą potem będziemy wykorzystywać na zajęciach klinicznych. Zajęcia kliniczne również odbywamy w placówkach, które są rozmieszczone po całym Krakowie. Fizjoterapia to nie tylko nauka na uczelni. Wiadomo, są przedmioty podstawowe jak anatomia czy fizjologia i na wiadomościach nabytych na tych przedmiotach e, bazujemy w dalszych latach nauczania. Ale fizjoterapia to też są zajęcia ruchowe, które będą kształtować naszą sprawność fizyczną. W programie nauczania znajdziemy takie przedmioty jak tenis stołowy lub ziemny, gry zespołowe, gimnastyka czy pływanie. W kolejnych semestrach będziemy się już bardziej skupiać na konkretnych specjalizacjach, takich jak ortopedia, pediatria, neurologia czy ginekologia. Zaczynamy naukę od podstaw, którą potem będziemy wykorzystywać w zajęciach klinicznych, o których już wcześniej wspominałam. E, następne semestry są przeznaczone na diagnostykę oraz programowanie terapii. Specjalizacji podczas studiów jako tako nie możemy zrobić, ponieważ tytuł specjalisty możemy uzyskać dopiero po otrzymaniu tytułu magistra. Jednak podczas całego okresu studiowania e, jest wiele możliwości zrobienia kursów, które będą podnosić nasze kwalifikacje. Jako kwalifikowani fizjoterapeuci możemy pracować w różnych miejscach, takich jak ośrodki służby zdrowia, zakłady terapeutyczne, ośrodki rehabilitacji, sportowe czy sanatoria. A w przyszłości możemy nawet otworzyć swój własny gabinet.
Fizjoterapia to jest wymagający kierunek. Jest dużo nauki, ale jest też czas na życie studenckie. Uważam, że Akademia Wychowania Fizycznego naprawdę ma dobry poziom, jeśli chodzi o fizjoterapię, a nasi wykładowcy są naprawdę wspaniałymi ludźmi, którzy również byli studentami na tej uczelni. Za co kocham tę uczelnię? Za ludzi, za atmosferę, za bronka. Nic, tylko zapraszać. Wpadajcie na naszą uczelnię, chodźcie na fizjoterapię, jest naprawdę fajnie. Słuchajcie, A W F to rodzina, a trzy literki, jedno serce, A W F.